Po pierwsze, nie ma picia i ćpania na treningach. Po drugie, słuchacie tego, co mówię i zero dyskusji. Po trzecie, ja mówię, kiedy jest początek i koniec. Wydajecie z siebie wszystko, czy to jest jasne? Jeżeli tak, to teraz możecie mówić do mnie, panie trenerze.
Dorota, czy ja tak się mogę z tobą spoufalić?
Bardzo proszę.
A, no widzisz, bo chciałem pani Dorota. Nie wypadało. Dorota, chciałem cię zapytać o taką rzecz, która bardzo mnie zainteresowała, jak oglądałem Boisko Bezdomnych. Oczywiście tam film w porządku, ale jak to jest być aktorem, który musi do roli przytyć nagle 20 kilo i potem to zrzucić? Co trzeba żreć, bo to chyba trzeba żreć, a nie jeść, żeby nabrać takiej masy, co?
Wszystko, wiesz, wszystko, a najlepszym pomocnikiem jest alkohol wtedy.
Aha, i trzeba tak dużo garować?
Nie, nie trzeba dużo, tylko jak...
Żeby związał.
Tak, że jak siedzisz w towarzystwie, to idzie raz, dwa, naprawdę. To jest chwila, moment, żeby przytyć. Potem, żeby to zrzucić, to jest strasznie, strasznie ciężko, ale przytyć to jest, kurde, balans. Ja jeszcze mam tendencję, więc...
Aha, więc to ci było na rękę. No ale dobra, no ale jak się czujesz z taką masą, a teraz taki szczuplutki?
Tak. Znaczy teraz się czuję jakiś taki lżejszy, no. <laughs> Nie wiecie czemu. Nie, tam się czułem też nieźle. Znaczy, ja w pewnym momencie przestałem myśleć o swojej powierzchowności. Kiedyś tam mnie typowano na amanta po szkole, nie? Są różne takie typy, jak to wygląda. I od kiedy tam kilka lat po szkole zacząłem mieć gdzieś to, jak wyglądam, to zacząłem grać fajne role. I dla mnie jest najważniejsze, żeby dostawać i grać fajne role, a to jak się mogę zmienić do nich, czy póki mam jeszcze siłę i ochotę, no to mnie to kręci. No. To jest wyzwanie pewnego rodzaju, a ja lubię wyzwania. No.
No dobra, w boisku bezdomnych, żeby być takim trenerem w szatni tych chłopaków. No i tam, nie, wiesz, nie było przelewek, nie? Tam przekleństwa szły jedno za drugim.
No.
No to jakimś się wzorowałeś, miałeś jakiegoś takiego idola, którego naśladowałeś. Skąd wziąłeś jak gdyby to źródło, tę wiedzę, żeby zagrać takiego dosyć przekonywującego dla mnie, dla byłego zawodowego piłkarza, trenera, nie?
Mhm. To jest jakiś taki miks trenerów, których spotkałem przez swoje życie, nie? Z części z nich wziąłem jakieś takie dobre, znaczy ze wszystkich wziąłem dobre, potrzebne mi rzeczy do przygotowania tej roli. Nie ukrywam, że jakby główną postacią, z której korzystałem, był znany nam Wojciech J.
Wojciech J.
Tak. I tutaj jakby niejako trochę jemu tę rolę dedykuję, bo dużo czasu z nim przebywałem, z panem Wojtkiem. No i dużo się napatrzyłem i to mnie bardzo zainspirowało.
Ach, jest nasz trener Wojciech J. Jest pierwowzór postaci.
Ale nie mówmy wprost.
Nie mówmy wprost, jest inspiracja.
Nie mówmy tak. To jest inspiracja, której nie odrzuciłem.
Tak jest. Nigdy trener do worka nie zagląda, a dzisiaj trening to od razu, co? Tak, kamera, proszę. Tak obowiązki się...
Każdy uwielbia być kamerowany.
To prawda.
Z jednej strony to cieszy, że jest ktoś, kto chce człowieka naśladować, ale z drugiej strony jak patrzy się na efekt końcowy, wtedy ta radość jest odrobinę mniejsza, tym bardziej w sytuacji, gdy naśladuje go dobrze. Ci, którzy oglądali film, wiedzą, co mówię.
I stop! I w drugą stronę. Co? Dobra, dość.
Przeklinanie, te wulgaryzmy przychodziły ci łatwo, czy...
Nie, tak, ja bardzo dużo przeklinam na co dzień, więc to dla mnie nie jest problem. Staram się nie przeklinać przy dzieciach, natomiast jak miałem okazję kiedyś grać z bezdomnymi, tą właśnie drużyną, to zresztą tutaj na tej hali, no to tylu zjebów nie dostałem w żadnym meczu. No oni nie przebierają w słowach i to jest jakiś taki, oni...
Rozumiem, że to nie jest nic wprost, tylko to są po prostu słowa, tak? Które oni generują, tak?
Tak.
W jakimś tam ferworze.
Znaczy, to są właśnie jakieś takie... To są takie słowa ślizgacze, no, one łatwiej pozwalają wyprowadzić <laughs> myśl, nie? Szerszą. I jakieś są takie bardzo bezpośrednie, nie? Jak się tak mówi, a nie takie okrągłe zdania. Ale to, co mi się też podobało w tych facetach, z którymi miałem okazję grać, z tymi prawdziwymi bezdomnymi, to to, że oni nie tylko przeklinają, ale też mają jakąś taką <clears throat> łatwość, to co bardzo lubię, mówienia wielkich rzeczy bardzo prosto. Znaczy oni nie owijają w bawełnę, tylko mówią jakieś takie proste, fajne, piękne rzeczy.
Wróćmy do twojej jak gdyby tej pasji piłkarskiej. Co z tym kolanem? Bo to kolano jak gdyby dało ci taki sygnał, że to finito. Czy to już wcześniej było wiadomo, że nie będziesz zawodowym piłkarzem?
Wiesz co, chyba nie miałem też, nie spotkałem odpowiedniego człowieka, który by mnie pokierował i powiedział praca, praca, jeszcze raz praca, a ja ci pokażę jak.
Czyli Wojciech J. wcześniej by się przydał.
<clears throat> Na przykład. A potem rzeczywiście jakoś tak w głupich okolicznościach na boisku rozpieprzyło mi się totalnie kolano prawe. Ale potem dzięki kolegom z reprezentacji artystów polskich doktor Śmigielski mi to poskładał. No i dlatego mogę przychodzić tutaj do reprezentacji dziennikarzy, z czego jestem bardzo zadowolony, bo się mogę jeszcze trochę nauczyć. No i jeszcze mi się chce biegać.
Skarpety, dzisiaj niestety nie takie wyzywające, dzisiaj skarpety lightowe pod kolor ubioru.
No dobra. Będzie o tym, tak jest. Właśnie widzę, że kurczę, takie cieliste dzisiaj.
Tak, takie trochę z elementami, prawda, właśnie, różu, troszkę łososia, nie wiadomo.
No dobra, powiedz mi, co jest w tych skarpetach, bo ja tak cię, wiesz, wypatrzyłem od samego początku. Mówię, kurczę, gość zapomniał getrów pewnie i tak dalej.
Mister Skarpeta.
Mister Skarpeta, jakieś, wcześniej widziałem takie brązowe, fikuśne, turkusowe jakieś ciapki.
<laughs> Tak, mam dużo też skarpet właśnie w gwiazdy, nie? No może Liga Mistrzów, coś.
Aha. Nie, a myślałem, że...
<laughs> No tak, odjebałem mi poza tym.
No tak.
Nie wiem, jakoś może po tym filmie też Boisko Bezdomnych, tak gdzie nam nie chcieli w kilku miejscach sprzedać herbaty, pomyślałem sobie, że naprawdę strój nie ma znaczenia. No tak naprawdę chyba najważniejsze są buty w piłce, nie?
No to prawda, ale powiedz mi, no ale wygodnie ci? To jest jakoś tak, że...
Wiesz co, mam strasznie ciasne buty, więc grubych getr nie mogę założyć, nie?
Aha.
A lepiej mieć za ciasne niż za duże, prawda?
Słuchaj, trenujemy, tam załóżmy mamy za sobą 5, może 6 treningów razem. Ja tak się tobie przypatruję i się zastanawiam, co ci sprawia większą frajdę? Asysta czy gol? Takie, wiesz, to jest zawoalowane pytanie o to, czy jesteś egoistą na boisku.
I im jestem starszy, tym jestem mniej egoistyczny. Chyba że koledzy krzyczą niesłusznie, wtedy staję się potwornym egoistą, na przekór. Natomiast piękna asysta jest czasami fajniejsza od bramki.
Grałeś w swojej, jak gdyby w tych ostatnich filmach, które ja pamiętam, jak kucharza, teraz trenera, rozumiem, że do bycia bandziora, no bandziora, despero, policjanta, tak?
Bandziora.
O właśnie, do piłowanie zęba, to jakaś taka ciekawa historia.
Policjant.
Pokaż ten, nie?
Znaczy teraz też mam złote zęby, wiesz, normalne, nie?
Teraz jest ładnie. A to który? Lewy, jedynka, prawa?
A widzisz, nawet nie widzisz, takiego mam dentystę.
A lewa, lewa, jest, nie no, jest lewa trochę, widzę.
A teraz też trzeci raz była robiona. No wiesz co, to jest prosta historia. Ja spotykając się z prawdziwymi psami, to się pytałem po prostu, czy niejednokrotnie dali komuś w papeterię i pewnie niejednokrotnie przyjęli. No i powiedzieli, że tak. Zapytałem, czy im się zdarzyło w akcji stracić uzębienie, bo mnie się to wydawało jakieś takie namacalne i jakieś takie prawdziwe, no nie z dupy wyciągnięte, nie? No
No dobra, jak się żyje z takim zębem przypiłowanym trochę? To coś czujesz, czy nie?
to jest bez problemu, to super, super.
Świszczysz coś?
A poza tym jak w samochodzie na przykład sugerujesz komuś obok, i, wiesz, jechałem, nie miałem zęba, jeszcze byłem podgolony <laughs> i mówię, że drzwi są otwarte. To...
Już, ale wiesz jaka to jest bestia? Getry przyniósł dzisiaj. Wkładał getry, wciągają, mówię, kurde Dorota, no rozwalasz mi program, co ty robisz, nie?
No bo żona mi posegregowała rzeczy i pierwsze, co mi ten się natknęło, to były getry, no. Ale zmieniłem na łososiowe lekko.
Dobra, usiądźcie. Zrobimy sobie taką małą odprawę. Pamiętajcie to, o czym mówiliśmy. Gramy piłką. Dokładnie. Gramy do siebie piłką, widzimy siebie, wychodzimy na pozycję. Nie masz co zrobić z piłką, wypieprz ją w aut, ale nie podaj przeciwnikowi, ok?
No dobra, ale takie przygotowanie do roli policjanta, no to jest jedno. Wiadomo, że trzeba się do tego Trochę przyzwyczaić, popytać wielu ludzi, a tutaj jednak w Boisku Bezdomnych byłeś takim facetem, który miał ze swojego życia jakieś tam doświadczenia z trenerami. Łatwiej do takiej roli się właśnie przekonać, czy wręcz przeciwnie? Czy lepiej gdzieś poszukać i od zera zacząć, żeby się przygotować?
To znaczy, im większe wyzwanie, no tym trudniej, ale może i tym fajniej. No. Natomiast ja wcześniej o policji, oprócz tyle, że moi bracia pracowali w policji, to, ale o sekcji, wiesz, Wydziale Zabójstw to niewiele wiedziałem, nie? Natomiast piłka akurat to jest rzecz, którą strasznie kocham, więc to jest dla mnie bardzo ważne w życiu, było i jest i mam nadzieję, że będzie. Więc też no tutaj jest ciągle jakby do odkrywania. No mnie to też pochłaniało i pasjonowało, pasjonuje mnie to, więc nigdy nie byłem trenerem. Zawsze się zastanawiałem, jak to jest być trenerem, jaka to jest odpowiedzialność, jak to trzeba być ojcem.
Jak Wojciech J.
Jak Wojciech J.
Przytulić, pogłaskać po głowie.
No właśnie, pogłaska, odpuścić, dolić. Więc to też było bardzo ciekawe. No i temat, który jest mi bliski. Poza tym Kasia też bardzo lubi piłkę nożną, Kasia Adamik, reżyserka tego filmu, ale jakby z takim bliższym kontaktem, no nie miała bliższego kontaktu. To samo scenarzysta, który pisał, tam były te mowy niektóre po prostu napisane tak ogólnie, takie ładne słówka. I ja powiedziałem, miałem naprawdę bardzo dużo swobody i wolną rękę, czy ja mogę jakby ze swojej strony coś, co może gdzieś tam widziałem, coś, co może się przyda. I Kaśka powiedziała, bardzo proszę. No i to było też super. No bo to też nie jest jeden do jednego przełożenie. To jest tak jak mówię, ja wziąłem jakby z tych osobowości trenerskich, które spotkałem w swoim życiu i dołożyłem swoją wrażliwość i trochę to, jak ja bym chciał, żeby trener wyglądał i nie wyglądał, jak czasami właśnie powinien się odzywać albo nie. I też dołożyłem jakiegoś takiego strasznie ambitnego i zakapiorowatego człowieka, ale który ma pasję, który, bo ta piłka, tam padają takie słowa, piłka spieprzyła mi życie, ta piłka była dla mnie wszystkim a kiedy są tak wielkie namiętności, to wiadomo, że emocje są jakieś takie strasznie skrajne.
Ale się rozwinąłeś teraz elegancko.
No właśnie, a tak rano mówię, kurczę, chyba nie powiem nic mądrego.
Jakieś zdawkowe, lakoniczne odpowiedzi, a tu proszę. Tak, boję się, co będzie za 2-3 minuty.
<clears throat> No właśnie.
Na premierze byłeś w bluzie reprezentacji Polski?
Tak, tak.
I co, to wywołało jakiś taki aplauz, szok tego? To sam to wymyśliłeś, ktoś ci podpowiedział, czy...
Tak, tak. Znaczy pomyślałem sobie, że to, tak jak mówię, to jest dla mnie bardzo ważny temat i dla mnie orzeł na piersi to jest coś, o czym jako dziecko śniłem, o czym, nie? Więc Jakoś tak chciałbym, żeby ci, którzy reprezentują nasz kraj, a okazuje się, że mamy wielu zdolnych piłkarzy, kiedy całują orzełka, to żeby, tak jak powiedziałem, nie było to puste całowanie ptaka, tylko żeby coś więcej za tym stało. No, jeżeli już się ktoś został wybrany i decyduje się, no to żeby jakoś tak oddał się całkowicie temu. Dla mnie to jest strasznie ważne. Ja uważam siebie za patriotę i jakoś tak chciałem, skoro jest mowa o tym i o piłce i o reprezentowaniu przez bezdomnych też nasz kraj. Nie bójcie się niczego. Niewiele macie do stracenia. Trochę już umiecie. Chcę, żebyście się widzieli i asekurowali. Chcę zobaczyć, że gryziecie trawę.
Ale czy to było tak, że tylko ty jak gdyby wyskoczyłeś w tym dresie, a wszyscy tam marynarki, tego, raczej elegancja Francja?
No wszyscy byli elegancko, raczej tak, raczej tak. Natomiast mnie się wydawało, że tutaj dla mnie, jako dla mnie, gdzie jest mowa o tak ważnym temacie, to będzie jakby odpowiednia rzecz i tak się stało. Poza tym okazało się, że chłopakom z reprezentacji bezdomnych brakuje kasy, bo się nagle PZPN troszkę wycofał z obietnic i zaczęliśmy zbierać pieniądze. Znaczy dostałem puchę, nie? I przed premierą powiedzieliśmy o tym, że będziemy zbierać pieniądze na ich wyjazd do Australii. A po premierze dostałem puszkę i stałem i rzeczywiście te tam kilkaset osób, które było, do każdego przemawiałem i gdybym stał w garniturze, myślę, nie zrobiłoby takiego wrażenia. Stojąc w dresie i zbierając z tą puszką, zebrałem 7 tysiów. No.
No proszę, to klawo, nie?
No proszę, no proszę. A i jeszcze trójka, program Trzeci Polskiego Radia rozdmuchało akcję i następnego dnia do chłopaków zadzwonił pan z Allegro i powiedział, ile wam tam brakuje. No tam 20 jeszcze parę. No to bardzo proszę, jedziecie.
Proszę.
Więc ludzi dobrej woli jest więcej i chłopaki jadą teraz za chwileczkę na Mistrzostwa Świata do Australii.